Co jest, gościu? Dostałeś jakiś sponsoring od Biedronki?
A co ty taki ciekawski? Z Lidla jesteś?
Nie no, co ty stary, ja jestem sto procent Team Biedronka. Moja Biedronka to najlepszy sklep, kto nie wierzy, tego w łeb.
Dobra, jak jesteś swój, to ci opowiem. Od czterech miesięcy dostaję raz na miesiąc bon na sto złotych do Biedronki.
Ale jak?
Jest teraz taka promocja w Santanderze, że gdy zamówisz u nich Visa Turbo Kartę i wydasz nią miesięcznie co najmniej sześćset złotych, to będziesz otrzymywał co miesiąc bon do Biedronki o wartości stu złotych za darmo.
sto złotych? To więcej niż moja dniówka na budowie.
Ale jest mały haczyk. Ten bon do Biedronki możesz dostać maksymalnie cztery razy. I masz czas na wyrobienie sobie turbokarty do końca sierpnia.
No to nie ma na co czekać! Jak się tę kartę zakłada?
To proste. Wchodzisz na jak dorobic kropka p l, wpisujesz w wyszukiwarkę turbokarta. Wchodzisz w pierwszy artykuł i tam już masz instrukcję krok po kroku, jak dostać czterysta złotych za darmo.